Jeśli chodzi o trening pompkowy, czyli trening składający się z samych pompek, na sam początek dla każdego z Was, nie wiem, ile ważycie, nie wiem, ile potraficie unieść, dlatego proponuję wyznaczyć sobie taką górną granicę, dlatego ja proponuję na początek, pokażę Wam mniej więcej, jak robić trening łączony przy 5 pompkach na serię. Między seriami 3 sekundy maks przerwy. Jeśli się bardzo zmęczymy, to wtedy ta przerwa wychodzi do minuty maksymalnie. Proponuję zakup takich rękawiczek. Są to rękawiczki jakieś tam robotnicze za 3 zł czy za ileś, ale ręce się nie ślizgają od momentu, jak się spocimy. Dlatego na początek robimy tak. 5 zwykłych pompek. Chwila przerwy, żeby na chwilę tylko złapać energii i dalej robimy. Na triceps tym razem, ręce wąsko i też 5 pompek. Wstajemy, chwila przerwy i zaczynamy się trochę pocić. Teraz pompki łączone, czyli raz na jedną stronę, raz na drugą stronę. Chwila przerwy oczywiście. Pompek łączonych musimy zrobić parzyście, żeby było tyle samo na tą stronę, co tyle co na drugą stronę. I znów wracamy do zwykłych. Delikatna chwila przerwy. Masujemy. Ważne jest, żeby rozruszać mięśnie i oddychać pełnymi płucami. Pompki na tricepsik. Może się to wydawać łatwe, bo to tak wygląda po drugiej stronie monitora. Pompki łączone. Chwila odpoczynku, tak żebyśmy tylko trochę złapali tchu. I z powrotem zwykłe.
To już wymaga trochę większej przerwy, bo trochę się zmęczyłem. My się rozruszamy. Nie jest to takie łatwe, jak się wydaje. I pompki na triceps. Znów chwila przerwy, żeby było spokojnie, żeby organizm się trochę uspokoił. Rozruszać się i łączone. Teraz proponuję odliczyć sobie minutę, żebyśmy mogli nabrać sił. Trochę się spociłem już. Dobry zakup jest też takiego zegarka. Jest Casio. Możecie sobie kupić podróbkę Casino albo Sharka, albo innego tam, co sprzedają na rynku za 20 zł. Ten akurat kosztuje coś koło stówki. Ma o tyle plus, że odlicza właśnie od końca. Ja sobie włączyłem minutę, żeby chwilę tylko odsapnąć.
Mama i tatek.
Przerwy między seriami koło minuty są o tyle dobre, bo krew w mięśniach dalej krąży i mięśnie jakby w ogóle nie odpoczywały w tym momencie. My tylko odpoczywamy i chodzi o złapanie tchu. Jeszcze chwilę czekamy. Po pierwsze też nie bierzcie żadnych sterydów do tego, bo to są niepotrzebne rzeczy całkowicie. Ok. Wyłączamy i jedziemy dalej. Chwila przerwy. Przerwy wiadomo, można sobie wydłużać, bo jednak mięśnie się męczą. Niech trochę odpoczną sobie. Teraz na tricepsik.
Trochę już się jednak organizm zmęczył. Dlatego te przerwy trochę wymagają dłuższego czasu. Poza tym ważę 92 kg, więc wiecie, trochę jednak wyciskam na te ręce. Wiadomo, będziecie ważyli trochę więcej, znaczy trochę mniej, to będziecie się wolniej męczyli. Możecie robić nie po 5, a po 6 tych rzeczy. Tak więc łączone tym razem. Trochę mięśnie już odmawiają posłuszeństwa. Dlatego na chwilę przeskoczymy na pompki zwykłe. Czyli przez pewien czas będziemy robili same pompki na szerokości mniej więcej barków. Patryk, wyjdź stąd. Chwila odsapnięcia. I dalej. Dobra, mięśnie wymagają mniej więcej minuty przerwy. Odpalamy znów zegarek. W tym czasie mówię coś, może powiem coś o ziołach. Na początek musicie zaopatrzyć w liść, a raczej w ziele pokrzywy, liść melisy, w kurkumę, taką zwykłą sypaną przyprawę, pieprz czarny mielony i do tego korzeń mniszka, czyli tak zwanego mlecza, który rośnie tutaj wszędzie, co no widzicie, na polach rośnie taki żółty kwiatek. Mlecz się zwie popularnie. Te rośliny pomogą Wam po pierwsze zwiększyć przyswojenie pokarmów do ciała, do mięśni, oczyszczą Wam krew przede wszystkim i dzięki temu organizm będzie w miarę czysty i będzie w stanie więcej produktów podawać do mięśni, dzięki czemu one będą bardziej rosły, bo tego wymagają. Jeżeli chodzi o same pompki, no to widzicie, no to jednak coś daje, coś daje. Tak więc walczymy dalej. Chwila przerwy. Dajmy sobie około 5 sekund, żeby trochę te jednak mięśnie odpoczęły, ale żeby jednak nie odpoczywały odnośnie krążenia krwi. Dobrze, jedziemy dalej.
Trochę się zmieniłem, to zmęczyłem. To pewnie przez to, że przez cały długi weekend trochę człowiek sobie potankował. Kolejna rzecz to jest kontuzja nogi. Pamiętajcie, jak jesteście nawaleni, to nie chodźcie tam, gdzie jest ciemno i jest nierówna droga, bo zachowajcie szczególną ostrożność. Przez pierwszy tydzień, odpalę sobie minutnik, bo już się jednak trochę zmęczyłem. Przez pierwszy tydzień polecam Wam co drugi dzień robić przez cały tydzień, żeby to jednak mi dawało jakieś efekty, żeby te mięśnie trochę odpoczęły, bo wiadomo, one rosną dopiero jak odpoczywamy. Tak więc tego wymagają. Patryk, wyjdź. Trochę dzieci mi przeszkadzają, bo też chciały być na kamerze. Tak więc Patryk, chodź tutaj. O. To jest Patryk. On też chce poćwiczyć, też ma muskuły już duże. I brudną koszulkę niestety, bo się ubrudził na boisku. Tak więc uspokój się na razie, odejdź. Minutki sobie lecą. A w tym czasie właśnie warto się rozruszać, żeby jednak te mięśnie trochę w siebie dawały. Pamiętajcie, lepiej zrobić 100 pompek po 5 i zrobić 20 na raz. To jest jednak o wiele lepsze ćwiczenie, bo te mięśnie jednak dostają większy bodziec i wolą lepiej rosnąć. Dobra, jedziemy dalej. W moim akurat programie poznacie, jak stać się ze zwykłego człowieka kogoś większego, bo mamy teraz wszędzie koksów, pudzianów. Gościu z takim bicepsem radzi ci, jak masz żyć, jak masz co jeść, a niestety nie jesteś na to przygotowany. I twój organizm też nie jest przygotowany na jego dietę i na jego ćwiczenia, tak więc najlepiej ćwiczyć na razie po swojemu. Korzystajcie z moich porad, bo według mnie są trafne. Ale za chwilkę powiem dalej. No. Tak więc, czemu moje ćwiczenia? Bo są od zwykłego człowieka dla zwykłych ludzi. Nie od koksa, nie od żadnego przypakowanego pakera, tylko od człowieka, który no, ma jakąś tam posturę. Nie za wielką. No ale ćwiczy i póki co pompkami w 3 miesiące z 80 kg na klatę podnoszę 90 cm w bicepsie. Co prawda też podciągałem się, ale to w innym odcinku opiszę, jak się podciągać. Na razie ćwiczymy dalej pompeczki.
Pamiętajcie, ważne, żeby klatką dotykać ziemi. Nie to, żeby się odbijać, tylko żeby dotykać. Żeby jednak ten ruch był jak najbardziej naciągnięty. Żeby te mięśnie chodziły, pracowały jak tylko mogą. I żeby rosły przede wszystkim. I rosły równo. Nie boki, tylko żeby rosły mniej więcej w całe tutaj. No niestety, faceci też chcą mieć cycki. Ale póki co jedziemy.
Miałaś chyba takie. Takie ubrania, które miałem,
Powoli tej siły coraz mniej. Ale ćwiczymy dotąd, dopóki nam tej siły nie zabraknie i dopóki nie będziemy już w stanie wycisnąć nic. Jak poćwiczymy sobie już tak 2 tygodnie, co drugi dzień popijemy trochę ziół, które wam mniej więcej opisałem, żebyście zakupili. To jesteśmy w stanie robić tego coraz więcej. A potem przejdziemy na ćwiczenia, które pozwolą wam się dociążyć na plecach jakimiś tam różnymi rzeczami, nie wiem, no. Plecakiem z mąką, plecakiem z cukrem, no czymkolwiek, co jest w stanie zakupić. Trochę dłuższa przerwa, trochę siły wróciło. Mięśnie odpoczęły, więc chwilka przerwy, delikatna. Rozruszać się znowu ponownie, żeby ta krew krążyła. I próbujemy dalej. Oczywiście możemy sobie robić przerwy. To znaczy, mamy, jeśli nie mamy sił do dokończenia czwartej, piątej. Prostujemy się. Chwilę łapiemy oddechu i pompujemy dalej. Chodzi o to, żeby jednak to ćwiczenie dokończyć, wykończyć, żeby być mniej więcej systematycznym. Trochę się już spociłem. Jak pedofil w smyku, ale jakoś to bywa. Niestety to ćwiczenie jest wymagające, bo po pierwsze trzeba mieć siłę, po drugie trzeba mieć dynamikę i kondycję. Ono wyćwiczy was przede wszystkim kondycję i to, żeby mięśnie dynamicznie pracowały. Teraz róbmy sobie trochę krótsze przerwy, bo chyba trochę za długo odpoczywam. Za dużo gadam.
5. Ogólnie pompki są o tyle dobre, bo i ćwiczą klatkę piersiową, i ćwiczą trochę brzuch, mięśnie pleców, biceps, triceps i delikatnie przedramiona. Ale naprawdę wam polecam te rękawiczki. Niby śmieszne, przypałowe, ale już mi się ręce spociła, przyczepność do ziemi jest bardzo dobra. Dawno nie robiłem tych pompek, jeżeli chodzi o brak obciążenia, a maksymalną ilość serii, bo przeszedłem przez te 3 miesiące już trochę na większy poziom, bo próbuję robić, a raczej nie próbuję, a raczej robię z obciążeniem 33 kg, czyli ze swoim synem Bartkiem. Na pompkach z obciążeniem postaram się opisać trochę później. Póki co pokazuję Wam zwykłe pompki, podstawowe rozpracowanie organizmu i nabranie trochę energii na ten organizm, a nie to co siły. A, tu już widzę, że jestem mokry. Syn mi pokazuje tu za kamerę. Tutaj, tak Bartek? No strasznie lipa. Jeśli ktoś w komentarzach stwierdzi, że to jest proste, ćwiczę od 3 miesięcy i ważę 92 kg. Z chęcią popatrzę, jak to robicie, bo ja to już szczerze powiedziawszy wymiękam. Ale żeby nie było, że nie dam rady, to ćwiczymy dalej.